O. Ciężko, widzowie! Kiedy to się skończy? Na nowe, no. Dobra. Patrzę, kiedy to kończy się. Aha! <laughs> Bo to jest... Widzowie, patrzcie! To jest ten sam taniec godzinę, a nie różne.
T zero jak siema David siema David mogę być twoim suchrem, mam czternaście lat, mieszkam w Mazowieckim w Radomiu, sprawdź Insta chat Disa cztery złote.
Patrzcie. Nie mogę, no. Nie potrzebuję suchara, ale spoko. Yy, dobra. Muszę inne, bo to jest ten sam <laughs> taniec godzinę. Może to. Nie, to też ten sam. O! Nie, muszę dopisać all. All, l. All dance. Jest to. Dobra, i lecimy! Wow! Ciężkie to.
Dimitri Dimitri pozdrów Benka, Igora i Dimitriego z Discorda, gamerzy najlepszym w Polsce zaraz po twoim.
O, sekunda, bo nie... Muszę iść po hula hop. Pozdrawiam y, Benka, Igora i Dimitriego.
Walisz świecę byczk.
Pokczam, świeca zaraz.
siedem złotych.
Świece, y, są tańce Fortnite. Czekajcie, idę po hula hop.
Wypij kieliszek wódki, wypij kieliszek wódki, pozdro cztery złote.
Dobra. Jestem. O kurde, bo to miało mi się nie udać. Sekunda.
Ej, co jest? Ej, nie umiem. <laughs> Szafa mi przeszkadza, wygięło się chyba. Sorry. Ech. Ciężko. Wow, no co to jest? Lilolek to jakiś koks jednak. Nie znam nawet tych tańców. Co to jest? Nie mam wody, widzowie! Pokciampy! No czemu to się nie zmienia? No jakieś gówno. Ała. Ciężko jest.
Fat motherfucker.
Dobra.
West Side.